Antonio, Mirabel i Isabela poszli popływać. Tak, widzę ziemię. Zacumujmy tutaj. O, to miejsce wygląda idealnie. Miejscowy tukan dotrzymywał towarzystwa dzieciom. Na nieznanej wyspie Antonio znalazł nowego przyjaciela. O, co jest z tobą?
Wow!
Czekaj, gdzie idziesz? A! Mam cię! Plastikowa kula zmienia się w przezroczysty hełm. Ozdób go papierem piankowym. Są na nim perłowe koraliki. Teraz tukan może pływać. Chłopcu wyrósł ogon, a Piko dostał hełm tlenowy. Wow! Magiczny ocean! Zobaczył coś mieniącego się w falach. Kto tam jest? Szukajmy. Cześć! A, podwodny potwór! Piko, tam coś jest! Nie bój się, głupku. Jestem płazem o imieniu Luka. Opowiedziała przyjaciołom historię o życiu pod wodą. A to jest przyjazny delfin. Zaprzyjaźnił się z Piko. <laughs> Żyją tu różne stworzenia. Uważaj, kolego. Co my tu mamy? Kilka świec. Przyda nam się jedna. Całość błyszczy złotym brokatem. Dzwon zmienił się w starożytny świecznik. Jaką magię posiada ta świeca? Luka opowiedziała naszym przyjaciołom starożytną legendę o magicznej świecy. Może zmienić każdego w syrenę. Ruszyli na dno morza. Królestwo Ciemności było oświetlone przyćmionymi światłami trawy morskiej, a niebezpieczne ryby pływały w centrum. Słuchaj, one chronią magiczną świecę. Trudno będzie tam dotrzeć. Mam plan. Piko, ty będziesz przynętą. Uda nam się. Podczas gdy ryby ścigały tukana, Antonio chwycił świecę i szybko odpłynął. O, wszystko dobrze. Piko odstraszył ostatnią rybę od ogona Luki. Do zobaczenia, chłopaki. Antonio wrócił na ląd i dał świecę Mirabel. Zmieni cię w syrenkę. Zadziałało. Teraz razem mogą cieszyć się falami.
Elastyczna tkanina błyszczy tak jak łuski. Mirabel dostała ogon. Zrobiliśmy piękne płetwy. Udekoruj je cekinowymi wstążkami, dodaj motyle i cyrkonie. Pasek z frędzli z tkaniny porusza się w zabawny sposób. Zrób lekki top z tkaniny ze wstążki. Oto mały prezent, kryształowe kolczyki. Ten wygląd syrenki naprawdę pasuje do Mirabel. Czeka ją wiele przygód w podwodnym świecie. To magiczne, ja pływam. Podwodne stworzenia zaprowadziły ją do innych syren. Antonio, szukałam cię. Przepraszam, opowiadałem syrenom historię o życiu na lądzie. <laughs> Cześć wszystkim! Masz wspaniały ogon. Dołącz do nas. Urszula obserwowała ich z daleka. O, co za wspaniały ptak! Ale to egzotyczne. Stanie się częścią mojej kolekcji. O nie, porwała go! Piko? Piko! Mirabel, mój przyjaciel, ma kłopoty. To wszystko wina Urszuli. Musimy ratować Piko. Znaleźli jaskinię. Tygrys morski strzegł klatki. On nas zje! Poradzę sobie z tym tygrysem. Antonio miał szczególny dar. Odwrócił jego uwagę, gdy Mirabel otworzyła klatkę. Piko jest wolny. Pstryk! Szablony są gotowe. Zrób syreni ogon. Błyszcząca płetwa pozwoli pływać jeszcze szybciej. Uzupełnij ją tiulem. Kwiaty, gwiazdy i koraliki ozdobią ogon. Pstryk! Mamy fioletowe muszle na górze. We włosach ma cudowny kwiat. Isabela zmieniła się w piękną syrenkę. O, prawie upadłam, ale było warto. To jest piękne. Niestety nie ma kwiatów, ale zaraz to naprawię. Cześć, jesteś tu nowa? To miejsce kiedyś wyglądało inaczej. Wprowadziłam pewne zmiany. Zakwitły kwiaty. Wow! Jesteś taka potężna. Jesteśmy w szoku. Wygląda na to, że Isabela znalazła nowych przyjaciół. Szykuje się jakaś impreza? Nie, to tylko Isabela. Jestem pod wrażeniem twojego talentu. <laughs> Dzięki.
Pokryj ramkę z drutu klejem na gorąco. Przymocuj do podstawy. Dodaj turkusowe zacieki. Wydrukowane zdjęcia na taśmie zmieniają się w magiczny ekran. Ledwo widzimy sylwetkę syrenki. Co to znaczy? Udekoruj ramę mchem. Dodaj kwiaty i muszle. Magiczna ramka może przewidzieć przyszłość. Urszula odprawia tajemniczy rytuał. Czy może otworzyć bramę do przyszłości? Isabela kontynuowała badanie dna morskiego, gdy nagle zobaczyła coś błyszczącego. Odłamek? Ciekawe, jest ich więcej. Błyszczące kawałki zaprowadziły syrenkę do jaskini. Wygląda na to, że to części zepsutej ramy. Pojawiło się magiczne światło. Co? Pojawiła się wróżba. Nasza syrenka zostanie królową. Ryba nałożyła koronę na głowę Izabeli.
Wow!
Pstryk! Zrobiliśmy dużą muszlę. Nadaję jej tekstury za pomocą maszyny. Poproś rodziców o pomoc. Pomaluj. Co za ładny gradient. Przykryj okrąg miękką warstwą i tkaniną. Perła posłuży za siedzenie. Udekoruj tron kolorowymi muszlami. Dodaj rośliny morskie, gwiazdy i perły. To piękny tron dla władcy. Aby uczcić koronację Izabeli, morskie stworzenia zorganizowały prawdziwy podwodny pokaz. Oto zwieńczenie ceremonii. O, muszla się otworzyła. Wszyscy powitajcie swoją nową królową. Goście zaczęli gratulować Izabeli. Nawet Ariel przyniosła prezenty.
Thank you.
Luksusowa koronacja zakończyła się całkowitym sukcesem. Maszyna do szycia spadła na dno morza. Ale znalezisko! Może można ją naprawić? Oddam ją Lalilu. Rozłóż trochę kamyków. To piękny kolor.
Gdy tylko obrócisz dźwignię, spod igły pojawi się wstążka z pięknym haftem. Ten ładny stojak z maszyną do szycia ułatwi tworzenie arcydzieł. Uwielbiam szyć. Co ty robisz? Torebki. Wow! Jeśli chcesz, to dam ci najnowszy model. Jest doskonała. Wiadomości o talentach Mirabel rozeszły się po podwodnym królestwie. Jej przyjaciele również chcieli zdobyć modne rzeczy.
Wow.
Przynieście mi tkaninę, a chętnie coś uszyję. A co to będzie? Peleryna, proszę, weź ją. Syrena jest zachwycona. Mirabel może zrobić wszystko. Zrób gramofon ze styropianu. Pomaluj na liliowo i pokryj lakierem. Mamy tu całą kolekcję płyt. O, talerz! Zamocuj element na środku. Lubisz jazz? Pomaluj muszle. Udekoruj podstawę kwiatami. Unikalny gramofon może odtwarzać melodię nawet głęboko w morzu. Antonio i Pico przyszli do pokoju Izabeli. Zobaczmy, co tu ma. Harfa. To dziewczęce rzeczy. Nudy. Za to to jest ciekawsze. Płyty. Super, posłuchajmy. Gramofon zaczął grać piękną jazzową melodię. Ale Isabela to usłyszała. Co tu się dzieje? Antonio, czy znowu dotykasz moich rzeczy? Siostro, nie wściekaj się. Zatańczmy. Tak, do tańca nie trzeba pozwolenia. <laughs> Ale to jest fajne. Zmęczyłem się. Musimy to kiedyś powtórzyć. Rozdziel plastikową kulę. Napełnij piaskiem i ziemią. Urosły kwiaty. Motyle zaczęły tańczyć. Znalazły dla siebie miejsce. Na kamieniu w pojemniku zamieszkały motyle. To prawdziwy podwodny cud. Isabela była znudzona. Nawet królowe czasami czują się samotne. Zbiornik jest całkowicie pusty. Pójdę na ląd, aby połapać motyle. <laughs> Ale to jest fajne. Mam cię, kolego. Jesteś piękny, ale nie potrafisz oddychać pod wodą. Mam pomysł. Napełnię akwarium powietrzem. Teraz moi przyjaciele zawsze będą ze mną.
Wytnij wydrukowane drzewo genealogiczne. Owalna rama pasuje doskonale. Ozdób muszelkami. Perły pokazują, jak ważny jest ten przedmiot. W końcu jesteśmy razem. Hmm, coś nie tak? Chcę, żeby Isabela była z nami. Są na nim wszyscy nasi krewni. Izabelo, chciałabym cię zobaczyć. Nagle magiczny obraz zaczął błyszczeć i życzenie się spełniło. Siostro! Isabela, dobrze cię widzieć. Usiądźmy do stołu. Nawet Pico dotrzymywał im towarzystwa. Chciałabym, aby ta szczęśliwa chwila trwała wiecznie. Nasza rodzina jest nierozłączna.